Znajdujemy się w Filharmonii Gorzowskiej na czwartym Lubuskim Forum Kultury, podczas którego odbędzie się również inauguracja projektu Kultura Tędy.
Znajdujemy się dzisiaj w Filharmonii Gorzowskiej, dlatego że trwa czwarte Lubuskie Forum Kultury. Postanowiliśmy to forum wykorzystać jako wspaniałą okazję do tego, żeby e, zrobić spotkanie inicjujące projekt Kultura Tędy dla północy województwa. Zapraszam nauczycieli, animatorów, twórców niezależnych. Chcemy połączyć oświatę i kulturę. Chcemy, żeby edukacja kulturowa w naszym regionie była na najwyższym poziomie.
Czy Gminny Ośrodek Kultury w Bojadłach współpracuje z oświatą?
Tak, jak najbardziej możemy mówić o naszej współpracy, naszej instytucji z sektorem oświaty w gminie. W naszej gminie istnieją dwie szkoły w dwóch miejscowościach gminnych, w Bojadłach i w Klenicy. I jak najbardziej płaszczyzna współpracy się rozwija między naszymi jednostkami.
Dwa zdania w skrócie o projekcie Bardzo Młoda Kultura.
Projekt rozpoczął się w tym roku po długich staraniach. W jego ramach zostały wyłonione szesnastu operatorów, którzy działają w każdym z województw. Ich celem jest doprowadzenie do tego, żeby wzmacniać edukację kulturową, a więc takie działania, które jednostkom pozwalają pełniej uczestniczyć w kulturze, bardzo szeroko rozumianej. W ramach tego projektu chcemy nie tylko i wyłącznie szkolić edukatorów i nauczycieli, ale są organizowane również konkursy na dofinansowanie projektów edukacyjnych. Bardzo ważnym aspektem całego projektu są badania, które sprawdzają, w jaki sposób funkcjonuje edukacja kulturowa w regionie.
Dlaczego warto dołączyć do portalu lubuskie kultura kropka p l?
Bo to jest fajna platforma wymiana, wymiany informacji o działaniach kulturalnych w naszym regionie. Namawiam każdego, kto, kto działa, kto szuka wydarzeń kulturalnych, aby zaglądać, korzystać, wpisywać informacje i podlinkowywać na przykład na profil facebookowy. Polecam.